Halo, halo, dzień dobry, witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będziemy sobie denerwować ruskich graczy artą 10 poziomu francuską, oczywiście batchatynką. Strzelam pociskami w magazynku co 10 sekund, strzelamy na 10 tierach. No i co, nie będę już przedłużał, full gold oczywiście, mamy tutaj silną kawę, moduły. No i co, możemy zaczynać denerwować, nie chciałem się dzisiaj spinać. Wczoraj sobie fajną bitewkę zagrałem tym oto pojazdem. Nagrałbym wam z tego odcinek nawet, jak patrzymy sobie na powtórkę, ale chyba powtórki serwera testowego się nie zapisują i nie mogę wam jej pokazać. Dlatego dzisiaj sobie pogramy bacatynką. No, także zapraszam do oglądania. To jest linia do bacatynki, oczywiście nigdy w nią nie idźcie i przestrzegam was, nie idźcie w to. Jeśli chcecie mieć jakikolwiek szacunek u innych ludzi, to nie idźcie w to coś, bo nie, po prostu nie chodzi się w arty. Okej, to tak, arta mi się nie gra, ale to jest serwer testowy i ruscy gracze w większości, więc mogę ich podenerwować. Zaczynamy, lecimy z pierwszą bitwą. Także no, dla sprostowania jeszcze wam powiem, że artami gram tylko wtedy, kiedy muszę robić misję, lub jestem zły, lub chcę wbić dziesiątkę amerykańską, żeby mieć ją na bitwy rankingowe i tylko dlatego, więc dla przyjemności nie grajcie artą, bo tak się nie robi. Jedynie jeśli jesteście źli, bo arta was zabiła, to możecie grać artą. Ale to jest tylko wtedy jedyne uzasadnienie. Oczywiście arciarzem nie jestem, więc miejscówek nie znam. Jakiejś szkoły arciarza nie oglądałem, więc no. Oj, tak się nie da zniszczyć, dobra. Więc będzie to wyglądało, jak będzie wyglądało, ale może coś tu ustrzelę, bo liczę na to, że będę wkurzał dzisiaj ruskich graczy. To jest mój główny cel. Oczywiście nie nastawiam się na to, że ta arta będzie miała jakiegoś bardzo wysokiego loba. O cholera. Mam spota. Rypany Eltek, dobra. Spróbuję to jakoś wyczaić, ale to cholera, zrypałem stając tutaj. Dobra, tu jest ten. Drzewko, to sobie stanę w drzewku. Ale zaraz będziecie, ale będzie gniew arciarza, zobaczycie to. Dobra, mnie spotnął.
Dobra, nie, to odpuszczam ten cel. Za to tutaj właśnie gdzieś chciałem mieć przestrzał, mam przestrzał. No to co, zobaczymy. Pogramy sobie. Raz. Jeden pocisk wszedł. Ogłuszony. 10 sekund. Zaraz dostanie kolega drugi raz. Oj! Ała! Czekajcie, w ten sposób poceluję, dobra. No i 3. Możemy ładować magazynek dalej. Ogólnie to artą nie gra się fajnie, nie polecam jej, arta to gówno, nie grajcie tym czymś. Tylko w nagłych wypadkach możecie sobie wsiąść na baboka i nim pograć. Dzisiaj z takiej racji, że nie chce mi się grać zbytnio na serwerze testowym, a na zwykłym aktualnie nie mogę. Gram sobie... Gram sobie na testowym artą, bo nie chce mi się grać na testowym innymi czołgami. Dobra, patrzcie, patrzcie na to. Tylko mi spodnijcie tam lodówa. Dups. Dobra. Jeden wszedł. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera. O cholera. Jakby weszło, to bym się śmiał. Dobra, kij. Taktyczne wycofanie? Nie, tam jest Kranvagn. Ale cholera. Ale dupa. Tak się należy takim frajerom jak ja, które strzelają z nieba do innych. Nie szanujcie takich ludzi. To jest ta grupa, której się nie powinno szanować. Dobra, to była pierwsza bitwa artą. Myślę, że wam się spodobała. Mi się podobała. Wkurzałem innych ludzi. To się liczy. Zaraz przejdziemy do drugiej bitwy, tylko no muszę poczekać na moją artę. Widzimy się już w drugiej bitwie. Dobra, więc jesteśmy już w drugiej bitwie. Tym razem na mapie Redshire. Tak, Redshire. I ogólnie to zmieniłem sobie kamerkę tutaj w to miejsce. Teraz nie widzicie, bo jest pod kamerką, gdzie pokazuję, ale to miejsce, ponieważ tutaj może być niewygodnie w garażu, a tak to no, jest lepiej ewidentnie tam, bo tam nic nie zasłania. Czat też widzicie, więc była tak ładnie usadowiona. Możecie sobie w sumie dać znać, gdzie jest lepiej, czy tutaj po lewej stronie, czy tam po prawej, nad minimapą. No to też zależy od Was, gdzie ta kamerka będzie umiejscowiona. A teraz idziemy sobie tutaj oczywiście, żeby napierdzielać i ogłuszać wszystkich graczy grających ciężkimi czołgami.
Tylko muszę sobie popatrzeć, jak tam z przestrzałem. Przestrzał tu jest i tu. Nie wiem, co mi blokuje. Aha, dobra. Ta góra. To luz. To luz, to luz. Stanę sobie za lodówką. Przepraszam, przyjacielu. Dobra, więc ogólnie to. Ale mu rypnę. Wszystkim im rypnąłem w trójkę. Co? O cholera. Wycofuj się. Mam żarówkę. Ciekawe dlaczego. Tu jest też to T. Dobra, teraz z tej perspektywy. Sorki, że się nie nazywałem, zapomniałem, że nagrywam. Dobra. Ale ci rypnąłem. Dobra, sztos. Boję się, że nasi tu przegrają. Dobra, nie, jeszcze mamy te deki, to ich będę gnębił. Z tym gnębieniem to się nie martwię. No to tutaj, no patrzę na tych biedaków, nie? Stoję sobie w tym miejscu. Ja nie wiem, gdzie jest mój celownik. Dobra, tu. Jechałem do przodu. Ja no, zanim ja przeładuję, to sobie jeszcze troszkę zajmie. Więc możemy sobie pogawędzić. Ja ogólnie bardzo... Grillek. Grilla lubię. Jak już mówię o grillu. No to grill jest przyjemnym pojazdem. Zbiera za dużo od art i to się liczy. Zobaczmy, patrzcie, patrzcie, patrzcie jak wyrwie, patrzcie jak wyrwie. Dups. Aj, było blisko, było blisko, ale wyrwał za dużo. Teraz mu rypnę, teraz mu rypnę, ale to tak potężnie mu rypnę. A, to już nie ma sensu. To rypę w Kranvagna. Kranwagna. Dobra, on wyrwał. To jeszcze lodóweczka. Tak ją skończymy, tak żeby było ładnie. Dawaj, ryp. Tak jest, o to chodzi. No i to jest szybki magazynek. Bardzo przyjazny. Pomogliśmy naszemu teamowi tym magazynkiem. Bo ja się zaraz dostanę w bok i to jest prawdopodobne, że zaraz tak się stanie. Niestety my tu już umarliśmy, więc nic nie poradzę. Nie mam nic, żeby tego typa skończyć.
O, grill. Ale żeś zrypał, dobra. Bum, frajerze! Ale wyrwał, dobra. To było moje osiągnięcie. Dobra, teraz niech tu wyjedzie Jadzia albo ktoś. O cholera. Do mnie strzeliłeś, co? Cholera, nie, miałem mu dupnąć. Dobra, kij. 2000 damage'a. To była druga bitwa. Fajnie, że dwie przegrałem, bo pokazałem wam, jakie arty są gówniane i nie grajcie tym czymś. Dziękuję za oglądanie tego gówna. Najbardziej nie wbijajcie, bo jest okropne. Baczatinka. Nie polecam wam. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!